No przed filmem mówiłeś, że nawet myślałeś, żeby się wycofać.
Nie, po prostu potrzebuję przerwy. Mam jakieś tam osobiste problemy, które muszę rozwiązać. Muszę poczuć tego głodu trochę. Fizycznie byłem przygotowany. Ale przy taki moment, gdzie człowiek ma dość tych czegoś. Teraz przygotowania były na siłę. Jestem zmęczony już tym sportem. I po prostu potrzebuję przerwy.
Nie smakuje ci to zwycięstwo.
Nie, dziękuję, nie mówię tak. Ja nie walczyłem, ja miałem sieczkę głowy. Gdyby ktoś wiedział, co się dzieje u mnie w życiu osobistym,